W Stróżach przez cały weekend trwa 30. Biesiada u Bartnika i my nie omieszkamy wykorzystać dokładnie to miejsce po to, żeby dowiedzieć się wszystkiego o niesamowicie ważnych pszczołach. Delikatnie pada deszcz, ale nam to absolutnie nie przeszkadza. Tak czy siak trzeba o tym deszczu opowiedzieć. Będzie go sporo, praktycznie wszędzie, zwłaszcza na wschodzie od samego rana. Po południu front umocni się na wschodzie i nad północno-zachodnią częścią kraju. Tam oprócz deszczu przyjdą też burze. Temperatury raczej mało zróżnicowane, od 20, 21 do maksymalnie miejscami 24, 25 stopni na zachodzie. A jeżeli chodzi o jutrzejszy dzień, uwaga, tego deszczu będzie więcej. Pogodnie zrobi się tylko w takim bardzo wąskim paśmie od Wielkopolski aż po Polskę centralną, nad pozostałym obszarem północ, wschód, południe, południowy zachód. Tam dużo chmur i na pewno będzie padać, na pewno wystąpią wieczorne burze, a na termometrach zobaczymy nawet 26 stopni. A ze mną po raz kolejny Krzysztof. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchaj, teraz zrobimy wielki ukłon dla tych z Państwa, którzy no, nie lubią miodu, a jednak fajnie by było gdzieś wprowadzić go do swojej diety. Jakie masz rozwiązanie na to?
Cud miód. Są to miody miody z owocami liofilizowanymi. Dla osób, które szukają innych smaków, dla osób, dla których miód wielokwiatowy, lipowy, gryczany nie jest tym ulubionym, ale także dla dzieci, które szukają nowych smaków, które bardziej preferują te smaki owocowe niż smaki miodowe.
Za mocne. Mhm.
Powstał na bazie miodu kremowego miody z owocami, czyli miody z maliną liofilizowaną, miody z imbirem, cytryną, idealne do herbaty na okres jesienny.
Okej, a możemy otworzyć i pokazać taki miód kremowany i one wszystkie smakowe są kremowane, tak?
Tak.
I zobaczcie, ja, to jest ta konsystencja. Można smarować.
Te miody nie skrystalizują, zostają takiej konsystencji, smarowne, nie brudzą, nie kapią, czyli dla mam też mamy później po śniadaniu czyste talerze, czyste stoły, a dla dzieci smaczny produkt.
Mhm. Najlepiej. Dobra, słuchaj, jakie możemy mieć dodatki? Mango, żurawina dla przełamania?
Jabłko, mięta, malina, truskawka, pokrzywa. Mamy też miody z marchewką, z bananem, z jabłkiem, akurat dedykowane też dla dzieci. Oraz takie misie też w postaci czapeczki małego pszczelarza.
Dobra, ja już propolis pod swoją kurtałę schowałam, więc teraz schowam miód kremowy i dziękuję Ci bardzo za rozmowę. <laughs> Do zobaczenia, widzimy się jeszcze raz.